No to dziś ruszam do perełki lokalnej, czyli Isimila. To jest e, przefantastyczna formacja skalna. Zresztą sami zobaczycie. Już mam dosyć siedzenia w domu. Wczoraj przeleżałem w łóżku cały dzień, starając się <clears throat> poradzić z bólem brzucha, rozwolnieniem i et cetera. Niewiele to dało, ale przynajmniej odpocząłem. Wyspany jestem i, i wyleżany po, <laughs> po, po, po daszek, po, po kapelutek po prostu. No i teraz mam dużo, dużo energii na nową przygodę. No to dla odmiany tuk-tuk dzisiaj. Jadę do miasta tuk-tukiem, elegancko, za pięć stówek. Kierowca liczy, że ktoś jeszcze dołączy do mnie, żeby zszarować przejazd, ale jakoś mało chętnych, widocznie ich odstraszam. No nic, ja w każdym razie jadę. Może dobrze się stało, że spotkałem polic- panią policjantkę. Bo gdzieś tam z tyłu głowy jej przestrogi i prośby o wzmożoną czujność zostały. I teraz na przykład na dworcu, szukając autobusu, no oczywiście dopadają cię ludkowie, naganiacze, którzy prowadzą cię do odpowiedniego busa, ale młody chłopak już na samym wstępie krzyczał, że pięć tysięcy, pięć tysięcy. To wydawało mi się mega dużo jak na Dala Dala. Raczej się nie spotkałem z taką ceną. No i od słowa do słowa okazało się, że po pierwsze tuż obok stoi Dala Dala, która szybciej odjedzie. No i tam zapytałem o cenę. <laughs> No i jest to standardowy tysiąc. Także trzeba mieć oczy z tyłu głowy, bo po pierwsze kieszonkowcy i mózg trochę już musi być na wyższych obrotach, bo chcą cię jednak naciągnąć. No pięć tysięcy to dla niego cztery do przodu, spora sumka za nic.
Oto mój powód przyjazdu tutaj. I zaraz zacznie się przygoda. No dobra, zanim przejdziemy do clou programu, to tak, <laughs> to jest bilet wstępu. Kosztowało to dziesięć dolarów, plus teoretycznie jakiś V A T. No, nie, nie zapłaciłem dwadzieścia cztery tysiące szylingów, co nie jest jakąś wielką kwotą. Yy, pakujemy bilet na pamiątkę. No bo do innych celów. Taka kartka mu zawsze może się przydać. Ale teraz chciałbym otworzyć oczy niedowiarkom. Ponieważ ten owoc, ten, ten, to jest lokalna pomarańcza. I pragnę to udowodnić. Mam nadzieję, że się nie połknę. Wygląda jak cytryna, ale nie, nie jest. Jest słodziutką pomarańczą. Tyle, że lokalnie tak to wygląda. Ma strasznie dużo pestek i jest tak sobie soczysta. No natomiast trochę słodyczy nie zaszkodzi. Pestek jest ogrom, po prostu przeogromna ilość. Żadne tam G M O. <laughs> Dobra, a nie będziemy oglądać, jak przeżuwam. Natomiast to jest lokalną limonką. Choć nie wygląda. Wygląda, jakby przeszła co najmniej jakieś promieniowanie. Limonki nie będę jadł, ale standardowo konstruuję miksturę, bo jak wiecie, nie cierpię smaku czystej wody. Nie ma jakiejś przecudownej pogody, więc nie liczę na zdjęcia. Ale do miejscówki dotarłem dosyć sprawnie. Naprawdę pół godzinki może drogi. Tutaj też jest to dobrze wszystko oznaczone, więc bez problemu się dochodzi. Myślę, że <laughs> najdłuższym procesem była właśnie ta rejestracja do zeszyciku. Pan to wszystko przepisuje mozolnie. A pomarańczkę też wcisnę. Wszystko to przepisuję do, do komputerka, no żeby wydrukować taką fakturę w dwóch kopiach. Żeby nie było, ja tego tutaj nie zostawiam. Nie robię takiego syfu. Biorę ze sobą. To jest fajne w Tanzanii. Na lotnisku na przykład jest taka informacja od razu przez głośniki podawana, że jest zakaz wwozu torebek foliowych. I faktycznie na targach i no wszędzie tam, gdzie kupowałem cokolwiek, dosłownie raz dostałem taką, taką delikatną folióweczkę, a na ogół są to takie torby, od razu lepiej. A, kwaskowe! Są to takie torby, zaraz, je, zaraz ją pokażę. Tego typu. Nie wiem, co to jest za materia, ale jest napisane, że sto procent recyklingu. <laughs> A w środku są schowani niemi bohaterowie mojej podróży, którzy zwiedzają ze mną cały świat. Pandzio i Żółwcio. To oni podpowiadają mi różne tipy.
Kamienne schody raczej nie są antyczną częścią, ale przynajmniej są wygodne, bo tak to byśmy się pewnie wszyscy zwiedzający ślizgali tu po błocie i zjeżdżali na tyłkach. No dobra, i to chyba tyle z marszu strumykiem. W ogóle tu jest nieoznaczony ten teren. Ja nie narzekam, ale po prostu nie wiem, gdzie dalej. <laughs> To trochę dziwne. Buty, jak widzieliście, mam totalnie już uwalone. No i przez to, że jest tak grząsko, to czuję się, jakbym pokonywał jakiś, jakiś obcy, obcy ląd, obcą planetę, bo jest takie przyciąganie. Bo zapadam się co krok i dużo wysiłku <laughs> wymaga wyciągnięcie nogi. Tak jest co krok, więc... <sighs> Więc ziajam. O mamo. No dobra, ale co dalej? Kurde.
Isimila office of Stone Age.
I know office, but where is this?
Oh, okay, yeah, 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 go. Let's go.
Nie ma tak skróty. Oh, I see. I see. Oh, great. <laughs> Oh, so beautiful. Asante, asante sana. A szkoda mi po tym chodzić, bo struktura tego jest tak delikatna. Nie znam się na skałach, ale to jest jakiś, no, jakiś piaskowiec lub bardzo podobna historia skalna. Co wiadomo, że eroduje w bardzo szybkim tempie. Szczęśliwie nie ma tutaj tabunów chińskich turystów, którzy są w stanie wejść wszędzie i zadeptać wszystko. Także to, co właśnie fotografują.
No mam nadzieję, że dzisiejsza miejscówka się podoba, bo sam jestem pod wielkim wrażeniem. Muszę się mocno powstrzymywać, żeby nie robić zdjęć co chwila. Bo i tu, i tu, i tu jest ładnie, naprawdę. Sądziłem, że trochę większe jest to miejsce. I że są to skały, faktycznie skały. No to jest takie, taki piaskowco piach. Bardzo się martwię, że to ulegnie szybko dalszej erozji. Ale póki co jest to piękne. Stuprocentowo warto tu przyjechać. Muszę wymyślić jakąś ikonkę na to. Panda poleca. <laughs> Łapka pandy. Ale nie wiem, jak łapka pandy wygląda zupełnie. Ja wiem, że do znudzenia <clears throat> i do przesady będę e, często, może zbyt często nawiązywał i, i jechał po korporacyjnym trybie życia. <clears throat> Ale powiem wam szczerze, e, jak często mm, wychodząc z pracy, tak jak ja teraz z tego mikro miejsca, możecie z taką, z takim oddechem pełną piersią powiedzieć, ale to był piękny dzień. Nie mówię tutaj o dostaniu, nie wiem, jakiejś nagrody rocznej, tak? Po prostu. Tak wychodząc sobie z pracy. No mi to się chyba nie zdarzyło.
A tu kolejne skałki. Śliczne to wszystko. Cieszę się, że tak dziewiczo to jest wszystko zachowane. Niezadeptane. No i jak widać też niezbyt odwiedzane mocno. Ogólnie chyba turystów w tym regionie tabunów tu raczej nie ma się co spodziewać. O, o tu jakiś grzybek. Także tak, drugi tydzień poświęcania życia pięknym chwilom i pięknym dniom za mną. A właściwie rozpoczyna się pięknie trzeci. I bardzo się z tego cieszę. Także morda mi się aż cieszy. Jestem bliski euforii. To się chyba na starość tak ludziom robi, że tak bardzo e, kocha, zaczynają kochać piękną przyrodę i zwierzątka. Przynajmniej mi się tak bardziej zrobiło z wiekiem, bo wcześniej zajmowałem się zarabianiem hajsu i kupowaniem gadżetów. Jak wiadomo, pieniądze szczęścia nie dają. <laughs> Dopiero zakupy. <laughs> No nie, ale ogólnie to straciłem strasznie dużo zdrowia na to harowanie. I uznałem, że pięćdziesiątka to jest taki dobry moment, żeby zchillować. Przyhamować konie. Co się zarobiło, to się zarobiło. Co się posiada, to się posiada. A emerytura w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat to po prostu absurd. A na dokładkę <laughs> Ta polska przymusowa piramida finansowa zwana zusem, która, jak wiadomo, nikomu już więcej nic nie, nie da, tym bardziej mnie do tego zniechęca, żeby wpłacać tam jakiekolwiek kwoty i tracić jakąkolwiek energię życiową na wspieranie tego finansowego absurdu. Patrzcie, jak tu jest pięknie. O, to ja może sobie umyję buty <laughs> w tychże dogodnych okolicznościach. A my się możemy rozkoszować widokiem. O. Ja nie tonę, nie tonę, tylko po prostu myję buty. No prawie jak nowe.
Buty są tak przemoczone, że już mi wszystko jedno, mogę iść śmiało. Tyle się tak nie zapadać jak na początku. Jak ja to robię, że się zawsze gubię? To jest niepojęte. Końcówka drogi, jestem...
Jest.
Jestem przez maluchy eskortowany, które nie odstępują mnie na krok. Asante! A kiedy ostatnio szliście polem słoneczników? Bo ja właśnie teraz.